Panie senatorze, panie pośle, państwo starostowie, pani przewodnicząca Rady Miejskiej w Łomży, przedstawiciele administracji rządowej i samorządowej, drodzy mieszkańcy Łomży. dwieście dwadzieścia cztery lata temu uchwalona została ustawa rządowa zwana Konstytucją trzeciego maja. Była to pierwsza nowoczesna konstytucja w Europie i druga na świecie. Miała ona być odpowiedzią na pogarszającą się sytuację wewnętrzną i międzynarodową Rzeczypospolita Obojga Narodów. Przystąpiono do, do jej opracowania, gdyż widziano upadek państwa i chciano doprowadzić do zmian na lepsze. Pracę nad ustawą rządową rozpoczął król Stanisław August Poniatowski podczas Sejmu Czteroletniego w tysiąc siedemset osiemdziesiątym ósmym roku wraz z kilkoma parlamentarzystami i intelektualistami takimi jak hrabia Stanisław Małachowski, pisarz Ignacy Potocki, wybitny polski publicysta Hugo Kołłątaj czy znakomity działacz oświeceniowy Stanisław Staszic. Na jej mocy ustanowiono między innymi wprowadzenie trójpodziału władzy, wolność wyznania, ustalono katolicyzm religią panującą, zniesiono liberum veto, wolne elekcje i konfederacje. Wprowadzono dziedziczność tronu, chłopów przekazano pod opiekę rządu. Uchwalenie Konstytucji trzeciego maja zostało uznane za święto już piątego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Po odzyskaniu niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku rocznica Konstytucji trzeciego maja została uznana za święto narodowe uchwałą Sejmu z dnia dwudziestego dziewiątego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. Po drugiej wojnie światowej władze komunistyczne zaprzestały i zabroniły jej publicznego świętowania. Święto narodowe w dniu trzeciego maja ponownie przywrócono do kalendarza świąt państwowych szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Pod koniec osiemnastego wieku nie wszyscy obywatele mieli możliwość decydowania o swoim kraju. Dziś każdy z nas ma wpływ na to, w jakim kierunku będzie podążała nasza ojczyzna. Za tydzień odbędą się wybory prezydenckie, a za pół roku wybory parlamentarne. Biorąc w nich udział, będziemy decydowali o naszym państwie. Z tego miejsca zachęcam do udziału w tych wyborach i świadomego głosowania na kandydatów, którym na sercu leży dobro ojczyzny i chęć jej reformowania, tak jak miało to miejsce w przypadku twórców Konstytucji.
której dziś święto obchodzimy. Dokonując mądrych wyborów, wybierając odpowiednie osoby do sprawowania ważnych funkcji w państwie, wpływamy na rozwój naszego kraju i dobro jego obywateli. Tych mądrych wyborów i decyzji wpływających na rozwój naszego kraju z okazji Święta Konstytucji trzeciego Maja wszystkim nam życzę. Korzystając z okazji, że jestem przy głosie, pragnę życzyć członkom jednostki strzeleckiej, której dziś nadane zostanie imię trzydziestego trzeciego Pułku Piechoty Ziemi Łomżyńskiej, byście z godnością kultywowali tradycję wojskową naszego miasta, samych sukcesów w życiu osobistym i zawodowym oraz pokoju, byśmy mogli korzystać z waszych umiejętności tylko podczas tego typu uroczystości, a nigdy nie musieli ich weryfikować podczas wojny.